Cześć, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie otworzy super losowanie Wispina. Sobie otworzymy i tylko to będzie. Teraz właśnie robiłem zdjęcie, bo kupiłem sobie nowy dom. Dobra, wyjdziemy z trybu zdjęć. I za chwilę otworzymy to losowanie. Dobra, więc już tutaj wchodzę na losowanie. Mamy zwykłe losowanie i super losowanie. Najpierw zaczniemy od tego zwykłego losowania i zobaczymy, co tutaj wylosujemy. Mam nadzieję, że 200 KR to wtedy nam się kompletnie zwróci ten dom, ale na razie nam się nie zwróca, no bo powiedzcie mi, na co nam ten sweter, nie? Założy się go i nic, nie? Niepotrzebne. I teraz super losowanie, mam nadzieję, że jakieś KR fajne uda nam się tu zdobyć. I to będzie w super losowaniu KR. No nie, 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 jak tu nie Wiecie co? Patrzcie. Trzy beznadziejne rzeczy. Trzy rzeczy beznadziejne. No jeszcze do góry jedno. Gdyby 170 KR, dobra. By było ok, ale nie. Tragedia, nie? No niestety. Pokażę wam jeszcze moje samochody. Takie tutaj auta. I pokażę wam też moje odblokowane te samochody z odzysku. Dobra, Horizon Live. Jezu, gdzie to się sprawdzało? A chyba w garażu, nie? Chyba w domu się to sprawdzało. Tak ja wam pokażę dom, nie? Który kupiłem. Dobra, wejdź do domu. Nie będzie. Dobra, i zobaczymy. O, tak właśnie wygląda łąka Sunflower. I zobaczymy za chwilę. No, te auta, które mam. No, to się sprawdzało jakoś gdzieś tutaj, nie? Jakoś tutaj, gdzie pokazuję teraz palcem. Jakoś gdzieś tu, tylko że w innym. O, w warsztacie, tu jest dom aukcyjny, nie? O, zapomniane wozy, no właśnie. W warsztacie to się robiło, zapomniane wozy i to są moje. Ten S, S, Escort, RS Turbo, Cabrera Speed, TVR, ten Jaguar XJ220 i Triumph Spitfire. Mało troszkę ich, bo nie gram zbytnio. Znaczy teraz gram dużo, ale wcześniej nie grałem. Wcześniej prawie w ogóle w to nie grałem.
No i tak wyglądają moje samochody. Jaguara odblokowałem dzisiaj i tego Triumpha też odblokowałem dzisiaj. Dzisiaj je odblokowałem i jeszcze byłem na dwóch tam, gdzie można patrzeć, ale z jakieś pół godziny patrzyłem na jeden i nie było, i na drugi też, i później sobie pojadę kiedy indziej tam. I no to było wszystko w takim króciutkim materiale. Do zobaczenia. Cześć i popo. Elu.